Witam widzów kochanych. Dalej presezon jest testowany, dżungla wypadła i mamy jajco. Pierwsza zmiana jest taka, że nie stać nas na potę zieloną, tak jak wcześniej. I kosztuje trzysta pięćdziesiąt, tylko czterysta pięćdziesiąt, czyli jedną potę sobie można dołożyć i nie można pinka kupić. To się Riotowi nie podobało. No ten daje o obrażenia, nie? Slow i damage. Ten dawał movement speed, zabijanie potworów i ten no szybsza dżungla w sumie jest na tym zielonym. Ten daje shielda. No chodźmy w obrażonka, spróbujmy.
I let my hands do the talking.
I są te znaczki na mapie, dobrze. Znaczy się nagrać dżunglę nauczę, widzę piękność. Pokazuje mnie za rączkę, mnie gra ciągnie gdzie iść. Jest mój ulung mały. Ale się teleportuje. A i widzę, że bo go pewnie widać normalnie. Jak wejdzie do krzaka, to też znika od razu. Dobra, czy to nie zależy od niego. Z tego co słyszałem, to nie ma znaczenia, czy jak go pozycjonujemy, on i tak będzie zawsze bić. Przynajmniej tak powinno być. Myślę, co sobie zagramy. Można parę przedmiotów zobaczyć. Jest dużo testowania, więc musicie na pewno dużo chcecie zobaczyć, ja się postaram jak najwięcej nagrać i w sumie potestować. Ta hydra nowa mnie ciekawi. Ja pierdzielę, że ona jest tak snowballowa, ta hydra. Nie wiem, czy mi się to podoba. Tak jak Medjaya była, to nie było nic takiego dla adeków, a teraz dodali tą, taką, tą hydrę, nie? I tam to się staki dostaje i traci potem. On bije ten ulung, tylko tego nie widać w ogóle. Patrzcie, no pod jajcami siedzi tego reda i go nie widać w ogóle. No ale jest tam.
Vi stands for vice.
Ale z tego co słyszałem, wszystko może teraz junglować przez tego peta. Nie wiem, czy mi się to podoba, jeśli mam być szczery. Nie jestem przekonany.
They'll never know I hit 'em.
Ogólnie, jeśli tak... Mm, mam mówić od serca, to nie wiem, czy było potrzebne to. Jest fajnie, że jest coś nowego, że jakieś pety zmieniałem, ale czy to było potrzebne? No zastanówcie się, czy, czy dżungla potrzebowała jakichś takich zmian, żeby jakieś pety robić. Tam była jeszcze zmiana, masa zmian w expie i tak dalej.
Put a dent in 'em.
On dostaje takie staki, te staki spadają i to się ten smite się ulepsza w trakcie tego. Nie wiem jeszcze dokładnie kiedy, ale sobie razem odkryjemy. No zrobiłem chyba najgorszy clear możliwy, bo trzy kampy i drugi poziom dalej. No dobra, wolne jajca, bo ja mam i tak szybki clear. Jest to taki tutaj, widzicie? To taki okręg. To jest ten okręg taunta. Nie można już z tego, co mi się wydaje, przez to. Nie, na pewno się nie da, jak to jest takie. Nie można już dwóch kampów naraz robić chyba, nie? On mu spada wtedy, strasznie mu szybko spada te wkurzenie się. A się marnuje. Kraby nie mają shielda, to pamiętam. Respią się trzydzieści chyba, trzy trzydzieści się respią. Czyli to w sumie... Czyli gang przed krabem, tak? Albo ogólnie full clear w takim razie, bo ja tu jestem i nie ma kraba teraz. Heh. To piętnaście minut, sekund dopiero się zrespi. O kurde. A to jest leśny Aatrox.
Sometimes you gotta
Ale mi wpierdzielił, no zostaw mnie. No dobra, no ale i tyle.
If you hit a wall, hit it hard.
Nie ma flasha, masz Katarina darmowego kilka. A już się zamachnął, dobra. Ja nie wiedziałem, myślałem, że to jest... Straciłem trochę na ten, nie wypy, bo spierdzieliłem to strasznie na początkowe combo, ale... Myślałem, że ucieknę od takiego tych pętli.
Let's get to the fun part.
Nie, bo się zagadałem, nie zdążyłem pomyśleć, co chciałem powiedzieć. Ile daje krab expa? pięćdziesiąt golda mi dało, co jest? Bo to są te jakieś jagody daje temu mojemu chłopu. No trochę zintowałem, ale... Divine Sunderer w nich? Możemy jakiś nowy item przetestować.
Who needs a beatdown?
Jest ten gauntlet, ale nie wiem, czy mi się ten gauntlet podoba. Możemy go przetestować, no. Ale na pierwszy item... Base. No to nie wiem, no patrzę na ten proc tego Sheena, to to jest takie gówno w porównaniu z tym, z Divine Sundererem.
I don't need a plan.
Tu daje tylko to i to daje. Jakieś skalowanie z tyłka, co to jest? Ile jest tam po przecinku tych, tych zer? <laughs> Co to jest za skalowanie? Dobra, no mogę, mogę zintować build, to jestem ciekawy. Nie, nie wiem, czy ten gauntlet jest taki dobry.
Here I come to save the day.
To jest Aatrox.
Wreck it.
No jakby go do tyłu nie popchnął, to może bym zdążył. Dobra, on dwa kraby, to powinno być dobre. Ile on dwadzieścia dziewięć? Kiedy się upgrade'uje ten smite? A, na dwudziestu, okej.
I'm doing this my way.
Znalazłem tam dwadzieścia. Fajna książka do przeczytania. Nie dokończyłem tej mojej myśli. Nie wiem, czy w dżungli były w ogóle potrzebne takie zmiany.
An enemy has been slain.
To jest moja taka zagwozdka. Równie dobrze mogli przecież nie dodać jakichś petów, tylko dodać jakieś smite'y nowe startowe. Tylko zielony kolor na przykład. Wiem, że kiedyś tak było i to nie każdemu się podobało. Kiedyś były różne kolory tych takich broni. I tylko się jakiś gemik w środku zmieniał. Nie wygrywamy tego? Hmm. Mamy piąty poziom i kuna ulepszony.
You have slain.
Dobra. F miniony się robią. Dużo to zadało. Dużo, dużo. Ma trzydzieści, on dwadzieścia siedem. I co sześćdziesiąt sekund się ten trit robi, on daje bonusowy gold za kampa. Czyli dżungla teraz więcej golda dostaje. No dobra, no zróbmy, no testujemy. No nie będę Sunderera składać. Wiem, że jest popierdzielony Sunderer. Nie muszę być ekspertem jakiś w tej lidze legend. Na pewno jest lepszy, jak patrzę na same cyferki od tego gauntleta. Fajne jest to, że daje tego pięćdziesiąt armora.
No, ale obrażeń czterdzieści.
Do the talking.
No to jest taki full defensywny item. Kończowi trzeba pomóc. To czuję, że nie będę nic robić przez tego gauntlecika, no ale testowańsko jest przyjemne.
They'll never know what hit 'em.
Łukarzom maksować. Warto byłoby jak szybko wejść na te dwadzieścia staków, żeby smite coś robił. Czempionów. Jeszcze obrażenia, potem chyba na samym końcu tysiąc dwieście bije, a teraz bije sześćset ten smite. Wcześniej się szybko zmieniało, bo wcześniej chyba bił czterysta pięćdziesiąt, nie? Na początku, a potem dziewięćset.
And grab.
Ale jest pozmieniania dużo. Potem na przykład mamy coś takiego, że mamy jakiś bonus. Jak tankujemy barona, na przykład mam dwóch sojuszników obok, jak to jest wystakowane na fulla, to jakieś bonusy tam są. Mam nadzieję, że uda się do tego dojść. No nie wiem, czy coś zrobimy. Nie ma Vivi.
You gotta make the
Nie, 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 no widziałaś Aatroxa i tak skoczyłaś. Co ona jest tak popierdzielona? No przecież Aatroxa widziałaś.
An ally has been slain.
Koleżanko moja.
Piltover's finest.
No nie wiem, strasznie dziko to Katarina zagra. Jakby więcej tych minionów tam mogło użyć, miałbym szóstkę, to mógłbym pobawić się tutaj z nimi. No, no, ja wiem, wiem, nie, to może moja wina, ale nie, nikt no z tam daleko tak pod wieżę nie wleciał.
Punchline!
Jak widzieliśmy tego Aatroxa, ja wleciałem z Q, to jeszcze Aatroxa nie widziałem. No, Mereczkę to podał gdzieś pójść z tyłeczkiem. No i zrobię golem, że już ten smite był. Ile brakuje do tego? Jest jeszcze ten jakiś Josho Shield taki, też jest tankowny i mi się wydaje, że jest lepszy od tego gauntleta, jak patrzyłem na cyferki. Ale to sobie przetestujemy na kimś innym. W sumie mogę jakiś ofensywny item zrobić, ale nie, do, nie, nie doszedł jakiś nowy ofensywny taki item. Pod dedeków. Spear of Shojin doszedł w sumie. No, o, Spear of Shojin możemy przetestować, okej. Na drugi pójdziemy Spear of Shojin. O, ale on się skaluje za D, czy jest dla takich asasynów, można powiedzieć? Na pewno Riven jest popierdzielony. Nawet się nie dziwię, jak Riven wróci do mety. Z dwieście. Co teraz Smite robi? sześćdziesiąt jeden true damage'a skaluje się z levelem. dwadzieścia procent movement speeda kradnie.
If you hit a wall, hit it hard.
Może się smok trafi nowy. Tymi sezonkami. No nic tu nie zrobię, ale też może jest jakiś kamp, powinienem zajrzeć, no. No, na topie świnia. Może bot dive? Jak Vi gra się, to pamiętajcie, żeby E używać nie tutaj, bo wtedy to widać.
Put a dent in 'em.
Chcemy coś tu zrobić?
O Jezus Maria. Dobra, zawsze coś. Mam Q zaraz. Ten bo to mnie podszedł do mnie, widzę.
An enemy has been slain.
No musieli wave'a później, więc ich nie winię. Dobry silence tej Soraki. Mogę szyb, może, mogę po prostu zrobić flash Q, a nie Q flash. Dobra, nie kradnę nic im. Idę sobie stąd. Na topie był Aatrox, ja musiałem na bocie coś zrobić. No summonerów dużo popalili. Soraka splashowała, Exhaust poszedł. Dziwne, że jeszcze tyle summonerów nie zostało. A nie było to najbardziej clean, ale wyszło. Z tego się trzeba cieszyć.
Plan?
Hero Charge się z B F A robi, nie? Z B F A, Cutlassa i chyba H P S jeszcze do tego. Fajny build path jest na to nawet. Bo szczerze mówiąc B F A nikt nie składał z bruiserów, nie? Tylko potem do Archangela najwyżej, a tak to nikt nie składał z B F-ów, z tych takich właśnie bruiserów. Tylko A D carry oczywiście. I to też rzadko na Infinity, głównie tylko i potem leci na tego. A kiedyś bakowanie z B F-em było fajne. To była meta, się... Była meta, że się Infinity na pierwsze robiło na bocie i B T K, pamiętam, były takie mety. To się wracało z B F-em zawsze. Dobra, karmimy gnoja. Moglibyśmy zrobić jakoś rośnie, ale nie wiem, czy on się jakoś różni. Ja go nawet nie widzę, szczerze mówiąc, ale to na tym pewnie mi zależało, żeby on tak tylko był. Nie, główka mu urosła, fryzura nową ma. Na tych dwudziestu stakach. Potem jakieś właśnie bonusy są, tak jak mówiłem, że jak Barona tankuje. Pomogę, pomogę, tylko ereczka czekaj, z ereczką przyjdę.
Or don't. I don't care.
No tak, no wiem, że on chce, bo mu nie pomagałem w ogóle. Zobaczymy, ile Gauntlet zrobi. Damage to Champions, ja dostaję redukcję, tak? Ale tylko ja dostaję, nie, to nie działa jak ta runa.
I'm doing this my way.
Mogę go wrzucić w to. On skoczy na tam kęczę. A musisz mu jakieś obrażenia zadać.
Enemy has been slain.
No dobra, mamy go teraz. Ja jestem tankowny jak świnia. pięćdziesiąt procent armora to mi dużo nie zrobi. Mam redukcję obrażeń jeszcze.
Killing spree.
Ile zrobiło? trzydzieści trzy zredukowało. Jaki to ma cooldown, żeby, kiedy robię tego Frostfielda? Bo ten Frostfield jest malutki. Widzę, że ma... O, jest to <laughs> głosowanie jest. Bo zacząłem, tak? Dlatego jest. A da się w to głosowanie sforsować jakoś? Pewnie się da, bo nie jest jakaś komenda. Nie mam pojęcia jak niestety, muszę to zobaczyć. Bo zacząłem się głosowanie odkręciło, widzę.
Plecki. No, zawsze powinno, żeby go wyciągnąć. No ale wiem, że Aatroxa nie ma i nie zdąży tu raczej dojść. Dobra, smajtuj go. Z Heraldem to nie, nie wiem, czy coś zmieniali. Nie mam pojęcia. Ten Herald dużo zmian dostał już pod koniec tego sezonu. Wiem, że plate'y więcej golda dają, to pamiętam. Na midzie miniony mniej golda o jeden, tak? Nie chcę was w błąd wprowadzać, tak tylko teraz sobie powierzchownie przypominam.
Team has destroyed a turret.
Dobra, no B F-a chcemy.
I let my hands do the talking.
Shojina składamy. sześćdziesiąt pięć A D, trzysta health'a, dwadzieścia bleed hour i ale zajebisty opis czytelny, no. Movement speed, missing health. O, missing health jak mam low H P, no i ten spelle mają... Skaluje się to za D tylko i wyłącznie? Nie wiem, czy mi się to podoba. Z bonusowym A D.
Let's get cracking.
I tam jest spora kara dla rangerów, no czyli to będzie pewnie dla bruiserów. Już zaraz będzie chłop nakarmiony cały. Czekajcie, ja muszę kurde rzucić gnoja. Da się przez ścianę rzucić? Ja pierdzielę, nie intuję. Dobra, rzucę go tu i niech idzie. Pewnie go szybciej rzucić. Nie spojrzałem, że tak mało czasu jest do fightów, no i zintowałem. Nie zdąży tam przyjść. Ale może to kupi czas i smoka zacznę przez to, bo Aatrox to widać to na mapie. No, nie zdąży. No, nie zdąży. Katarina mogłaby miniony prze, przepchnąć, żeby strażował. Mój błąd. I to duży błąd. On też mi dał do bonusowego golda. Znaczy no piznął, no ale... Wiecie, o co chodzi. Nie piznął tak fajnie, żeby gold się posypał jeszcze. Idzie Aatrox do lasu górnego.
Sometimes you gotta make them work.
Ping. Na Ezrealu też mogą być ciekawe buildy. Co chłop idzie? Chyba, chyba też Gauntleta robi, nie? Nie, co to jest? Ale nie wiem, czy ten Gauntlet się na Ezrealu podoba. Ta redukcja obrażeń jest taka se na takim Ezrealku. I to jest chyba najgorszy proc z Sheena, jaki item, który ma ten damage z Sheena, czyli główny powód, dlaczego na Ezreala gramy. Możecie sobie zobaczyć. Nie ma żadnego bonusowego obrażenia, bonusowych obrażeń.
They'll never know what hit 'em.
Your team has destroyed a turret.
Na pewno jeszcze Mida chcę zagrać pod dwie łezki, bo te dwa pasywy stakują się ze sobą. Nie są unikalne. To może być jakiś bardzo dobry ten sustain sobie taki robi. Znaczy pewnie nie, bo ta Archangel był średnim itemem i nie leczył to aż tyle. I ogólnie mieszane ludzie mi słyszałem mieli wrażenia na temat tego Rod of Ages. Chciałem to to opowiedzieć, ale widzę, że na midzie jest młyn.
An enemy has been slain.
Znaczy to nie jest zły item taki dla bruzera, no. Coś tam obrażeń robi, bo mam ten proxina i mimo wszystko jest. I może słaby to jest.
Let's get to the fun part.
O, Jax do bazy chyba wrócił. O, ja go rozpierdzielam.
Rampage.
No, został rozpierdzielony ten Aatrox. Ale dawaj ma bazówki, dobre.
Your team has destroyed a turret.
I Conquerorka jeszcze gra. Conqueror zawsze jest dobry, nawet jak w tanka idzie czy w obrażenia, nieważne. Ale z tymi jajcami mnie dogania nawet. Patrząc, że ja mam cztery killa, to jest za zabójstwo czy za asysty?
Your team has destroyed a turret.
Nie, nie wiem, szukałem wzrokiem, ale nie znalazłem informacji niestety. Jeszcze raz mogę, mogę do bazy iść i poczytać. Mm. A i Smite jest A O E też na tych cztery na, na ostatnim stacku.
An enemy has been slain.
Chyba że teraz już jak wbiłem dwadzieścia stacków, to już nie dostaję za czempiony. Możliwe, że tak jest. Bo mi się wydaje, że wcześniej było też za zabójstwo. Na pewno musi być jakaś mechanika, no bo Snowball byłby powalony wtedy. Znaczy może nie powalony, ale wiecie. Dochodzi teraz do dwudziestej minuty. A mi się wydaje, że raczej każdy będzie mieć na dwudziestej minucie. Dobra, mam dwa staki teraz. sto dwa, sto dwa true damage'a slow, sto dwadzieścia obszarowego smite'a. Piźniemy w kurczaki, zobaczymy. Ja sobie zgrupuję. O ja pierdzielę, ale rozwaliło je. O. Proszę.
Ally has been slain.
A nie wygrywam dalej z nimi tutaj. Ja miał Shujinka, kurde, nie, Soraczka przyszła w trupie. No e, no nie mogę w niego wlecieć, mimo że mnie kusi. Jaka jest Ralph pokuje.
An enemy has been slain.
Ja pierdzielę, to było słabo zagrane, ale zbugowałem się dawaj trochę, bo umarł ten Aatrox w locie. Mogłem w Jaxa kliknąć. Została, nie? Bo ją zatrzymało w miejscu na chwilę. Fajną animację ma ten smite, ma trochę inną.
I'm my own
Zobaczymy staki na gauntlecie, ale nie czuję, że miał taką bombę jak Sundererem, no właśnie. To nie są duże liczby, naprawdę, to nie są duże liczby czterysta osiemdziesiąt trzy. A wiecie, dlaczego to nie są duże liczby? Bo Divine Sunderer i Botok zawsze je zawyżają. dziewięćset siedemdziesiąt. Katarina z Heartsteelem, no nie, no powiedzcie, że to nie jest jakaś meta build, naprawdę. dwieście osiemdziesiąt zdrowia z tego dostała. Ja przez to, że ona może coś takiego złożyć, bo Katariną jest.
<laughs> Ale to się na taczku tylko prokuje. Pewnie jej E to prokuje, no bym się nie zdziwił.
Ally has been slain.
Weź sobie jak chcesz, weź. No to dżungla dolna stoi. Zobaczymy z Shojinem. osiem C D R-a. Znaczy ja powiem, powiem tak, nie wiem, to, to w praniu musi wyjść, bo nie jestem pewny, jak to dobrze działa. To już się teraz nakłada ten C D R, nie? No to trzeba, to musimy w praniu zobaczyć, jak to wygląda. To Black Cleaver, jak już taki C D R Gambit możemy zagrać.
You gotta make a door.
Nie jest, do, nie jest zły Black Cleaver. Bo ja, ja Shojina pamiętam był silny, ale wtedy były C D R-y, nie było Ability Haste'a. I czternaście Ability Haste'a to nie powala, jakby to były C D R-y stare, to okej, to było fajna liczba. Ale dobre statystyki daje ten item i fajny build path ma. I to też musi być jakiś champion powolny, na którym to działa, więc Riven pierwsza się nakłada na myśl. No Riven z tym itemem brzmi, jakby to był dla niej stworzony, no. Nadpodobny w sumie do tej jej ostrza, zielony taki. tysiąc dwieście, że teraz pamiętasz.
I don't care.
A jakoś lepiej wygląda ten ulung mój? No tak urósł trochę. O, Samirsko?
Piltover left.
Nie musiałem tak szybko erkować. No jeszcze Soraka, no to nie żyje. Nie, no dobry tepek, sam bym ją zatłukł, ale... Co ja mogę cofnąć po tepeku? Ale też myślałem, że tam gdzieś idzie, ale jednak wave'a poszedł, no to okej. To downa dostałem. O, item zadał sześćset trzydzieści cztery.
Slain.
Ciekawe, co to za item był, widzowie? Czy to był Tabi Boots? To był Blade of Ruined King, który nie dostał żadnych zmian, nie wiadomo dlaczego. No ale dobra, już nie narzekam. Ktoś pisał komentarz, to jest C za tanków, bo dodali itemy pod tankę. No to tutaj macie jeden z itemów i już drugi się buduje, który tanków niestety trzyma w pionie. Więc się nie martwcie, nie będzie ery tanku, dopóki dwa itemy są takie, takie jakie są. Na pewno nie będzie. Jeszcze szczególnie do tego, jeszcze szczególnie, że tanki na topie są głównie grane i na topie są takie postacie jak na przykład Fiorka, Kamilka, które jeszcze mają wbudowane bezpieczniki antytankowe. No to była głupia śmierć, ale szczerze mówiąc to nic tej Samirze nie biłem, nie? No ale też Mythic mam full defensywny tak naprawdę. Duszę myślałem, że chcę. I poczekała na chwilę i zostawiła tę duszę. Znaczy to, co teraz mam, nie ma, nie ma szans, że te itemy, co teraz złożyłem, mm, są lepsze niż na przykład Divine Sunderer i ten Death Dance. No, no sorry, no nie ma bata, no te dwa itemy to jest tak popierdzielone, że sobą działają dobrze przecież. Tankowość, nieśmiertelność. pięćset, ale gówno obrażenia robi ten item, na serio, to jest najgorszy prox Shina ten gauntlet.
Your team has destroyed a turret.
Te kółko jest fajne, to prawda. I chłopie nic mi nie zadaje w tym kółeczku.
No ja jestem twardy, no i mam te kółko teraz i co z tego?
An enemy has been slain.
Oj, dobra, mógłbym umrzeć, gdybym ten dostał.
I'm doing this my
Bez flesza jest. To jest to jest największa zmiana moim zdaniem, że tu teraz macie te zna... Wiecie, że tu ward stoi. To jest prawdziwe, nie? To jest popierdzielone. Na minimapie tego nie widać, ale tutaj wiecie, że ward stoi, ale przynajmniej timera na nim nie ma, chociaż... No to musi zniknąć kiedyś, to kiedy to zniknie? To jest jak wy widzicie swoją wizją, nie?
Team has destroyed a turret.
Że, że ktoś postawił warda.
I don't need a plan.
To jest ten taki znaczek właśnie. Albo na Wardzie ktoś postawił warda, też to pewnie widać. Tylko nie, to zniknie dopiero jak ten ward zniknie, tak?
Shut down.
Nie, no toż to... Co jest?
Enemy double kill.
Znaczy na solo kolegi to jest spoko, ale w pro...
An enemy has been slain.
No nie wiem w sumie. Kurde, dziwne to jest. Zbyt już wielkie ułatwienie, naprawdę. Na proplayu się mówi, nie? Że tu jest wizja na przykład i wszyscy wiedzą już. A tak w grze to mieliśmy tego, tego pinga takiego, nic więcej.
Ally has been slain. You have slain an enemy.
Mogę nawrócić pasywko. Dobra, ale może kajtować też. Silence pieprzony od Soraczki.
Down.
No jeszcze R-kę miała, no kurde, jakby R-ki... Nie, jak, jakbym Silence'a nie dostał, to bym wypierdzielił z tych basiców.
Enemy has been
Fajny jest ten cooldown na krótko, że Vi zawsze taki cooldown miała. Patrz, jaka ma, on ma gauntleta, nie? <laughs> Nic nie robi z tym gauntletem Ezreal. No nie, to nie jest ten gauntlet. No Riot się uczy na błędach, oni nie zrobią tego gauntleta, który kiedyś był. Kiedyś na Ezrealu się grało gauntleta i na Wiktorze na topie. To było broken, bo to zdawało tak silne statystyki dobre, ale miało dobry prik, pro, raczej prik. <laughs> Proc Shena miało dobry. A to ma gu, to ma, no zobaczcie, no sami wam poradzę, no sami wam pokażę. Ma ile? dziewięćdziesiąt sześć, slowuje. I slow jest, tylko się skaluje. Ten Silver ma ile? Ma sto i czterdzieści bonusowego. Czyli czterdzieści aż tutaj tracę. No nie mogę Sunderera wam pokazać niestety, bo już ten item jest zakazany teraz. Sundera ma ile? No Sundera ma tego proka swojego, że max health'a bije kurent. No to to jest powalone. Ale base też ma, bo ma sto dwadzieścia pięć, nie sto. No bo ten nawet nie ma sto, ten Iceborne Gauntlet, nie wiem. Muszę poczytać, bo nie patrzyłem. Nie wiem, dziwne, dziwności, dziwności. Dobra, tak, już plus pięćdziesiąt.
Who needs a beat down?
No ten build sobie tak testuję tylko. Mógłbym jeszcze jakiś nowy item złożyć? Nie, no bo to są mitiki, znaczy te legendarne. Jest ten Navori nowe na A D carry. Na Zai to będzie popierdzielone, na pewno sobie to nagram. To działa jak Infinity Edge? Na tej samej zasadzie, że jak macie sześćdziesiąt procent kryta, to macie tam bonusy dodatkowe.
A little smash and grab.
Z tego co widziałem, to tam spelki biją więcej wtedy. Na A D carry to nie zawsze... A jest smoka, ja sobie do lasu idę, bo się zagadałem. O, sto dwa metry. Idę, idę. Głosowanie robimy. GIF. <laughs> Mówię? Nie możemy się z nim bić? Kurde, przeskoczył.
Shut down. You have slain an enemy.
Katarina.
An enemy has been slain. An enemy has been slain.
Katarina daje radę. No trochę, no właśnie ten Jax mi się wydaje, oni mogli albo pójść smoka. No chcieli smoka na pewno, nie? No ten Jax był do zabicia, no jak ja na kimś siądę, to ja mam... To go rozsiądę, że tak powiem. I skalowanie Ability Haste jest trochę gorsze niż te cooldowny kiedyś. W dużo szybszym momencie się nie opłaca już Ability Haste. sześćdziesiąt to jest takie genau właśnie, że tak powiem. Na tym smajcie dodali też coś takiego, że właśnie...
Has destroyed a turret.
Co to jest te Ember? Damaging, czyli nie basic i nie smite. Teraz mam jeszcze zredukowane obrażenie od tych dużych potworów. Ja pierdzielę. Ale to musi być tych dwóch kolegów obu, tak? Tak, dwóch czempionów musi być. No mi się właśnie nie podoba fakt, że wszystko niby może junglować. No nie wiem. Tego nie jestem zadowolony. Jeszcze jak tyle, tyle się do krabów czeka. No ale to będzie meta, żeby na ganki przed krabami. Na pewno będzie taka meta. Nawet nie, że level dwa, ale żeby po prostu po full clearze. Jest jeden gank i idziesz na kraba, jak wyjdzie czy nie wyjdzie. Dobra, tak możemy zrobić i co teraz? Raczka?
Piltover's finest.
Brzmi jak Giga Chat Build, Resistu mi trochę brakuje. Ta Niko na mnie się przysiądzie, to będzie bolało. Jak wygląda C D R na Q? osiemnaście, bo z tego co rozumiem, ten Shojin już aplikuje teraz te C D R. Ja tak trochę w tej grze tak se gram na, na ślepo, ale czytam sobie i wiecie, ogarniam. Tak mówiąc, speedu nie czuję, ale fajne jest to kółko, jest duże, tylko ono nie stoi długo, no ale ma mały cooldown, no bo jest na shinie. dziesięć procent. No nie, jest dwieście obrażeń zredukowanych, to jest gówno przecież, no sorry. Przepraszam was bardzo, że tak się wypowiem, ale porównajcie sobie to do tego, jakbym złożył przecież.
You gotta make a door.
Do Warden's Maila, z którego się robi Herta, albo potem tego Omena. A Omen jeszcze buffa dostał dobrego moim zdaniem.
An enemy has been slain.
Ale Vi wkurza z tymi silence'ami, no. No, wszystko mi przerwicie.
An enemy,
No, no, jak ma to zredukowane obrażenia, to mi dużo nie robi. Ja nie żyję.
an enemy has been slain.
Nie no, fajnym tankiem jestem i coś tam biję, bo W prokuje i tyle. Ale ta redukcja... Co? Tak mało? Przecież w ogóle coś zredukowałem teraz? Chyba nic nie zredukowałem. Przecież stał ten Aatrox w tym gównie wielkim, w tym basenie.
Your team has destroyed.
Chciałem sflashować, ale...
No antyheala nie, on powinien złożyć antyheala. Nie wiem, czy ktokolwiek ma w naszym teamie. No to złożył. Health Drain, to są obrażenia z tego itemu. Ja nie wiem, porównuję to do tych Sunfire'ów, no właśnie, Sunfire więcej zrobi. Nie, muszę go wypchnąć, bo się wypierdzielam wszyscy.
Killing. Double kill.
No, wieżę trzymam.
You have slain an enemy.
No to Sorakę trzeba byłoby szybciej zabić, to prawda. Ale nie robię tego inhibitora. Może duże gierka potrwa, sobie potestuję jeszcze. O, te liczby trochę właśnie mnie ten... No to nie jest... No, a złożę teraz inną redukcję, żeby wam pokazać. No bo gadam, a nie, nie udowodnię tego. No przecież nie, nie tryharduję tutaj jakoś, to jest presezon.
An enemy has been slain.
No naprawdę dżungla jest przyjem... Może to, nie wiem, w sumie czy przyjemniejsza, no ale... Teraz już rozpierdzielam te kampy po prostu. I w sumie tak może powinno być, bo w late game pamiętam, że trochę długo się robiło, patrząc na tak silni byliśmy niektóre kampy.
Aced.
A za rozpierdzielił z gauntletem, nie wiem jak ten zaraz z tym gauntletem rozpierdziela.
Destroyed an inhibitor.
tysiąc osiemset to jest mało. Patrząc, że to był jego pierwszy item, on to złożył przed Muramaną, to mało. dziesięć procent redukcji, no to się ze zdrowiem skaluje, no to nie wiem, czy to jest takie... Takie fajne.
I'm doing this my way.
A miałem złożyć redukcję. Pokażę. No to nie jest unikalny pasyw, nie?
Unstoppable.
Nie, nie, na pewno nie. A co daje? Znaczy Mythic Pasyw jest spoko, bo H P, Tenacity Slow to nawet fajny Mythic Pasyw, ale...
An enemy has been slain.
I statystyki też dobre, pięćdziesiąt armora jest dużo, poddali się, no to nie pokażę. No nie wiem. Te liczby są cholernie małe. Naprawdę, na pewno to nie jest lepsze niż ten standardowy build z zeszłego sezonu, jakiś Divine Sunderer i Death Dance, no ale no... Nagrałem dżungierkę, nagrałem, jeszcze na pewno raz nagram z innymi smite'ami.